Cześć, Magda, Detox Klucz do Zdrowia. Jestem w sklepie, ale chciałam Wam pokazać, te pomidory są tak słodkie, że coś niesamowitego, więc i te. Więc kupuję takie pomidorki, ale w ogóle przyszłam do sklepu po to, żeby kupić dużo rzeczy kokosa, czyli olej z kokosa, MCT oil, i pokażę Wam to wszystko, co kupiłam w domu i wytłumaczę Wam, dlaczego kokos ma niesamowite właściwości zdrowotne. Tutaj mamy olej kokosowy, także jeżeli wybieramy olej kokosowy, to musi być on przede wszystkim ekologiczny, poza tym nierafinowany. Także po angielsku to będzie organic, czyli ekologiczny, unrefined, nierafinowany, virgin, dziewiczy, coconut oil, expelled press, czyli tłoczony, ok? Taki jest dobry olej kokosowy. To dobrą rzeczą są takie paczuszki z olejem kokosowym, dlatego że to jest tanie i to jest ekologiczny olej kokosowy, który możesz zjeść albo na przykład wziąć na basen i posmarować, czy tam na plażę, nie wiem, i posmarować swoje ciało, albo zjeść, prawda? To jest małe, można wziąć do pracy i tak dalej, także kupię też kilka tych, super. Oczywiście tutaj mamy różne kolageny z kokosem i z kokosa i tak dalej, ale my się skoncentrujemy na tym MCT, czyli Medium Chain Triglycerides. To są kwasy tłuszczowe średniej wielkości i mamy tutaj albo proszek, powder, albo olej. Olej jest lepszy, dlatego że można dodawać do kawy, można dodawać do wszystkiego i jest tutaj ekologiczny oraz nieekologiczny, a więc najlepiej zawsze wziąć jest ekologiczny, z ekologicznego kokosa, prawda? MCT, Garden of Life to jest dobra bardzo kompania, także MCT Oil, olej kokosowy. Będę o tym wszystkim mówiła za chwileczkę. Słuchajcie, jestem w sklepie Carrefour Bio. Robię zakupy i chcę porównać tutaj, jakie mają rzeczy w Polsce w sklepie Bio. Jeżeli chodzi o kokos, mają tylko dwa rodzaje. Jeden to jest ten olej kokosowy, drugi to jest ten olej kokosowy. I to wszystko, czyli bardzo <laughs> mało, nie mają w ogóle. W normalnym Carrefour jest więcej produktów kokosowych bio niż tutaj. I nie ma nigdzie MCT oleju.
Tylko pani mi powiedziała, że można ewentualnie MCT olej znaleźć w sklepie z produktami dla kulturystów. Także jestem w bio, pokazuję Wam, że jest sklep Carrefour Bio. Wszystko jest ekologiczne. Także tutaj robię zakupy. I w piątki, w sobotę jest 10% off, także można trochę zaoszczędzić. Jeszcze tutaj są jarzynki. Różne produkty są fantastyczne. Duży wybór. Kiełki, bardzo tanie, bio kiełki. Widzicie, kupiłam kiełki. Bio waciki do twarzy, bio kiełki. Super, można sobie sałatę z kiełków zrobić. Całe to ściąć i zjeść. Także dosyć dobry wybór jest, muszę powiedzieć. Jakie dobre właściwości ma kokos? Nawodnienie. To jest drzewo życia. Zdrowie, energia. Istnieje ponad 1500 badań na temat tego, że ta roślina, kokos, jest zdrowa. Przede wszystkim ma kwasy tłuszczowe MCT, które są bardzo łatwostrawne, inaczej się trawią niż innego rodzaju, innej długości kwasy tłuszczowe i nie zamieniają się w tłuszcz w organizmie. A więc wpływa to korzystnie na wagę, na utratę wagi, na normalizowanie poziomu cukru we krwi, na balans cukru twojego. Jest dobry do używania w momencie, kiedy mamy cukrzycę. Kokos też redukuje kandidę, ponieważ jest antybakteryjny, antywirusowy, antymikrobowy i antygrzybiczy. Mleko kokosowe ma kwas laurowy, ten sam kwas, który zawiera mleko matki karmiącej. Poza tym kokos jest dobry na infekcje skórne, na grzybice, na różne problemy ze skórą, na nawilżanie skóry, a także ma naturalne SPF 16, czyli chroni Cię od promieni słonecznych. Jeżeli idziesz się opalać, bardzo dobrze jest posmarować się olejem kokosowym. Trawiony jest przez wątrobę w 3-stopniowym procesie trawienia. Inne tłuszcze mają 19-stopniowy proces trawienia, także olej kokosowy zupełnie inaczej się trawi od innych olei i nie można go porównać z innymi olejami. On zwalcza chroniczne choroby, pomaga zwalczać na przykład takie jak Alzheimer, cukrzyca, nadciśnienie, dlatego że stosowanie oleju kokosowego obniża ciśnienie krwi. Ma właściwości antyzapalne i potencjał antyrakowy, przez to, że właśnie zawiera ten kwas laurowy.
Kwas kapryk i kwas kaprylik. A wiecie, że niektóre raki mają związek z grzybami, ponieważ olej kokosowy zwalcza grzybicę, czyli przerost grzybów, nienormalny przyrost grzybów u nas, dlatego pośrednio może pomóc w zwalczaniu raka. Podnosi też nasz system immunologiczny, dlatego że wyrównuje i wpływa dobrze na nasz mikrobiom. A jak wiecie, Hipokrates już powiedział, że nasz mikrobiom w naszych jelitach w 70% stanowi o naszym poziomie systemu immunologicznego. Jak spożywasz dużo oleju kokosowego, to wtedy wydziela się więcej ketonów i to jest bardzo dobre na mózg, wpływa dobrze na pamięć, wpływa dobrze na energię i na kondycję. Ja na przykład czasami robię taką mieszankę olej kokosowy, trochę do tego dodaję soli, na przykład soli celtyckiej albo soli himalajskiej, które są dobrej jakości solami. I do tego na przykład imbir albo miętę i miód. I to jest taka mieszanka i można parę łyżek dziennie zjeść tego i to dobrze smakuje. Stwierdzono, że olej kokosowy, konsumpcja oleju kokosowego poprawia trawienie, dobrze wpływa na skórę, na przykład na trądzik, nawet na funkcję wątroby i pęcherzyka żółciowego. I naprawdę z oleju kokosowego bardzo łatwo jest zrobić dobre preparaty na skórę. Po prostu możesz <clears throat> ten olej kokosowy stopić i dodać do tego, nawet na przykład jeżeli chcesz dodać sól gruboziarnistą i potem mieć taki jakby peeling na twarz, to jest bardzo dobre, a nawet lawendę i olej kokosowy zmieszany na przykład z takimi preparatami jak miód manuka naprawdę pomaga bardzo dobrze na trądzik i na wszystkie inne liszaje i różne rzeczy skórne, <clears throat> także konsumpcja, a więc stosujemy go z zewnątrz i stosujemy go od wewnątrz. Wpływa dobrze na dziąsła. Wiecie, że płucze się olejem kokosowym, robi się płukanie, trwa to 20 minut, bierzesz łyżkę oleju kokosowego i po prostu płuczesz w zębach to w jamie ustnej, potem musisz to wypluć, prawda? Dlatego, że to związuje pewne mikroorganizmy. Jest to tak jakby metoda maintenance, to znaczy to nie jest po to, jeżeli już masz na przykład chorobę dziąseł, żeby się jej pozbyć, dlatego że niektóre choroby dziąseł spowodowane są różnymi mikrobami, na przykład prątkami, albo na przykład spirokitami, albo na przykład amebą, prawda? I inne rzeczy działają, na przykład na amebę bardzo dobrze działa aloes, czyli jak masz pastę do zębów z aloesem, jeżeli masz amebę, ale ja mam wideo na swojej stronie, do którego link będzie na końcu tego widea i możecie kliknąć na temat, jak poszłam w Stanach Zjednoczonych do dentysty naturalnego, który pod mikroskopem badał mi wymaz z moich zębów, żeby zobaczyć, jakie rodzaje mikroorganizmów tam są, dlatego że na inne rodzaje stosujesz inne metody, żeby to zwalczyć. Na przykład ja nie miałam ameby, a na przykład moja córka, która jest młodsza i ma 18 lat, już miała amebę, więc ona musiała teraz używać aloes, ale bardzo dobrą rzeczą na wszystkie, chcę tu powiedzieć, dziąsła, choroby dziąseł, I na przykład szyjki, które się odsłaniają, zębów i złe bakterie w jamie ustnej, jest maść ozonowa. I taka maść ozonowa jest dostępna na detoxpolska.pl, nazywa się O2 ZAP. Jest ona wspaniała, dlatego że ona ma tyle zastosowań, słuchajcie, hemoroidy, wszystkie rzeczy skórą, to jest ozon, który jest tak jakby zamknięty, encapsulated, zamknięty w molekułach ekologicznego oleju z oliwek. I to jest po prostu, ta maść jest wspaniała, ona 10 lat nie starzeje się i możesz nią smarować dziąsła i to mi powiedział ten lekarz, że najlepszy jest ozon na dziąsła, jeżeli chodzi o pozbycie się bakterii i wyrównanie tych szczepów, jakie powinny być w Twoich ustach, prawda? Olej kokosowy jest dobry na cukrzycę typu drugiego, dlatego że obniża poziom insuliny, obniża spajki insuliny i poprzez to możesz kontrolować, dlatego że cukrzycę typu drugiego można naprawdę kontrolować i pozbyć się jej poprzez specjalną dietę. Na przykład możemy do oleju kokosowego dodać grapefruit, sok z grapefruita, jakieś tam olejki aromatyczne, stosować to na skórę. Naprawdę dobre to jest z olejkiem takim jak na przykład z kadzidła. Można też stosować olej kokosowy po to, żeby pozbyć się na przykład gumy do żucia, jak się przyczepi do włosów. Także olej kokosowy ma bardzo dużo zastosowań. Pamiętajcie, że musi być ekologiczny, nierafinowany i dziewiczy, żeby dobrze działał i zachęcam Was do tego, żebyście używali olej kokosowy. Żegnam się, na razie, Magda.